An elegant weapon for a more civilized age.
Siemanko wszystkim, z tej strony OjciecMatelo i witam was tutaj w kolejnym odcinku z mojej serii The Legend of the Notch. Tak jest, kochani, tak jest. I ogólnie na sam początek chciałem wam powiedzieć, że y, założyłem sobie fanpage'a dla was specjalnie na Facebooku, także jakbyście chcieli tam wszystko, to tam wszystko prawdopodobnie odcinki i live'y też będą pisane. Ogólnie właśnie też kminie, czy by nie w poniedziałek, albo we wtorek nie zrobić live'a sobie na Twitchu. Z takiego fajnego mam pomysł na live'a i właśnie nie wiem, czy nie zrobię i, w te, i właśnie tam będzie wszystko napisane na tym fanpage'u moim, wszystkie aktualności. Także dobrze, no to w sumie takich z organizacyjnych spraw to powiedziałem wszystko i też tak jak mówiłem na ostatnim, to znaczy nie mówiłem, bo on się dopiero wrzuca ten odcinek, ale powiem też teraz, że zmieniłem taktykę nagrywania i że odcinki moje będą trwać góra piętnaście dwadzieścia minut, a nie tak jak było przedtem po pół godziny, bo takich się no nie chce się oglądać szczerze. Także wiecie, czekajcie, co to jest? Caution Merchant? Merchanting? Merchant? Mer merchant? What the fuck? What, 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 what? Ech, nie, nie wiem, nie wiem co to było, nie wiem co to jest, ale dobrze. Co my ogólnie mamy w następną misję? Head to the Ice Mount and talk to the mayor. Oh. Ice Village, chyba tam Ice Mount. Uuu, to jest daleko. Nie chce mi się tego iść tak za bardzo. Ale czekaj, czekajcie, czekajcie, ej, ej, ej. Czy tam nie był teleporter, który, u którego możemy... Coś F P S mi spadają. Czy u którego nie możemy kupić sobie teleportacji tam? Hmm. A, Salia się pali! Salia! Nie pal się! Nie pal się! Nie pal się! O, nie pal się! Nie pal się! O, widocznie Salia lubi się palić. O, ale mamy dziewięćset monetek, także możemy sobie coś kupić. Oj, sorry, sorry ziomuś, sorry, nie chciałem, nie chciałem. Także kupimy sobie... E, e, e. Dobra. Kupimy sobie tytanowy. O, ale kozacko wyglądamy. Kozacko wyglądamy, dobra. Tu jest tak, tu jest teleporter. Yy, Snow Village. E, nie mamy pieniążków tyle? A, sto pieniążków, osiem pieniążków nam brakuje. Dobrze, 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 panie Bobrze, już idziemy. Pieniążki, gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Dobrze, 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 już idziemy, już idziemy. Tak.
Właśnie kurczę, nie wiem jak ten, bo tutaj jest możliwość też okradania. Patrzcie, no że tutaj ten village y, citizenów i guardów. Właśnie nie wiem kurczę jak. Jak ktoś wie, właśnie i ten kobalt, co znaleźliśmy, yy, z tego się właśnie można zrobić i z tych, o, z tego też można zrobić yy, bardzo fajne rzeczy, bo czytałem ostatnio. I można właśnie bardzo fajne rzeczy zrobić, tylko poczekajcie, nie, wyjdziemy se tą... Dobra, obejdziemy miasto wokół. Akurat o wispów nabijemy sobie pieniążki. I se te z wispów te, te, te na, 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 naczaskamy. Dobra. Bo właśnie z tego można bardzo fajne takie dobre rzeczy robić później. Wiecie, tylko że tego potrzeba bardzo dużo na to. I właśnie z tego kobaltu już wiem, jak się tworzy ten topo... ten toporek dla nas. Ale tych wispów dzisiaj ja nie mogę, no. Tych wispów to dzisiaj się chyba napierdziało. No patrzcie, same wispy, oh nice, level up. To ja lubię, to, to, to ja lubię. Czekajcie, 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 dobra. Wow, ile wispów. What the fuck. Normalnie jest zgromadzenie wispów. No jeszcze Wisdom Wisp. No what the fuck, co się dzieje? No <laughs> weźcie mnie stąd, ratujcie. Już? Dobra. E, nie było tak ciężko nawet. Nawet nie... Wisdom Rain Mines! Jest mine. O, jeszcze Stronger Wisp. To właśnie nie wiem, czy z, czy z Redminesów tych zwykłych, czy Wisdom Red, Redmines. Czy wiecie, czy z tych Redminesów, czy z tych Redminesów to się robiło. Nie pamiętam dokładnie, ale to mniejsza. O, a w sumie świnki możemy... Ja pierdzielę, no patrzcie ile tych wispów. No jeszcze Creeper się nam przypłędał. No what the fuck, no z każdej strony wisp. No what the fuck, co się dzieje, no. No kurwa, <laughs> what the fuck? Co to ma być? No. <laughs> Dobra, już chyba. Dobra. Pork chopków musimy trochę se pozbierać. A że mamy tu świnki, to skorzystamy se. I sobie pozbieramy trochę pork chopków. No, jeszcze kolejny. O, no tak, fajnie, jeszcze kurde nie mamy tego broni. No nie, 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 nie. Spadaj, spadaj, Wisp, spadaj! Get off from me! Get off from me, Wisp! Get off from me! A, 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 a. Dobra, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. O, już nas nie gonią, dobrze, dobrze. Dobra, trzeba zjeść.
Czekajcie, bo my gdzieś pobłądziliśmy teraz. Yy, dobra, w co? W regenerację żyćka. Dobra. Żyćku jest jednak najważniejsze, ale trzeba też trochę w damage'a zacząć dawać, bo damage, no, też... Ała, to bolało. No znowu wispy. Ja ich nie chcę, one są złe. Dobra, yy, czekajcie, czy wy pamiętacie... Ała! Nie bij mnie! Uciekam! Uciekam! Uciekać! Uciekać! Uciekać, no wisp! No what the fuck? Nie, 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 od drugiej strony, od dupy strony spróbuję wejść, bo to chyba, to jest chyba to wzgórze. Z tego co pamiętam, chociaż nie wiem. Ła! Wisp! Znowu! No, nie, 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 nie! Odejdź! Odejdź! What? No odejdźcie ode mnie! Odejdźcie! Czysto? A! A to jest tylko dotykające zombie. Ała, nasza wędka. O, spadaj, spadaj zombie. No spadaj, spadaj. Spadaj, spadaj, spadaj zombie, spadaj. No spadaj, no ginże w końcu. <laughs> Ale go długo bijemy, no. E, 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 e. O, no. A, inteligencja Piotrka. Nie mamy teraz, to i tak musimy iść do miasta. Ale broni nie kupimy. Bo mi szkoda pieniążków. A se zrobimy z tego, albo... Nie, to i tak trzeba kupić. A sprzedamy najwyżej. To nam się kasa wróci! To najpierw musimy iść do tego kilofiarza. Kilofiarz, where are you? Tu jest. Se weźmiemy Iron Pickaxe. Ironowego sobie pickaxa weźmiemy. O, mamy ten. O, nice. A tu można atakować? O, a nie, kurde. Szkoda, wyrzuca nam. Hmm, szkoda. Ale czy nas level? No to już niedługo. Ale jednak musimy iść kupić. Czekajcie, a czy... Bo to się robiło tak... Jest! Magic Crystal! Właśnie. I z tych dziewięciu Magic Crystal się robi... Można zrobić fajne do... To jest część fajnych zbroi i broni. Właśnie ten Magic Crystal. Właśnie to jest... I to jest bardzo fajne, naprawdę. To jest bardzo fajne. Weapons. Da, daj mi. Dobra. Irono... No what the fuck, nie mamy kasy. Shit, no bez jaj. Dobra, to to sell, to sell, to sell. To też możemy sprzedać, no trudno, pork chopki też musimy sprzedać. Trudno, trudno, tak bywa.
Jest, jest, dobrze. Dziesiąty, dobra. To teraz lecimy pokopać tego troszkę i wybieramy i wybierzemy się już do Icy Village. Tak jest, do Icy Village. Tylko gdzie tu jest wyjście? Gdzie jest wyjście, ja się pytam? Chyba tu. Tak, tu, dobrze, dobrze. To chyba potrzeba, czekajcie, raz, dwa, cztery potrzeba na ten kobaltowy. Ale nie jestem do końca pewien, ale z tego co pamiętam to cztery. Wow, ale cisk. No chodź tu, Wispie. E, czekajcie. Oczywiście. O, teraz dopiero. Oczywiście, to już wiecie, taka, taka tradycja. Czy... Ała, no Wispie, odejdź. No Jezu, no nie daj, nie dadzą mi zjeść. Aha, bo mi się ten, bo... Dobrze, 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 dobrze. No ała, no Wispy, odejdźcie, że w końcu ode mnie, no ja nie mogę, dajcie mi... No patrzcie, jakie, jakie uparte, to są... To jest nawet, to jest gorsze niż Creeper. Ej, naprawdę, te Wispy są tak nad, natrętne. To jest masakra. Masakra. Dobra. Tylko nie wiem, czy nie potrzeba dziewięć tych Cobalt Ore, żeby stworzyć jedną sztabkę. Tego nie wiem. Także nakopmy jak to dziewięć i zobaczymy. A czekajcie, czy nie potrzeba... Nie. Bo to chyba potrzeba dziewięć na jedną sztabkę, albo to trzeba przetopić. Nie jestem pewien, co z tym trzeba zrobić. Dobra. My sobie za ten czas rozdamy punkty. Hmm. Dobra, tak. I w sumie więcej w yy, sił, raczej w tym w manę nam już nie potrzeba. Dobra. Szybko dziewięć nakopiemy i spadamy. O, mining level up. O, nice. sześć, jeszcze cztery, y, trzy. O, Piggy, chodź tu. No nie dała nam mięska, świnka. Już się zrespiło? O, już się zrespiło. Właśnie to jest bardzo super, naprawdę. Mi się to, mi się to podoba, że kurde, w ogóle czekaj, co możemy teraz już kopać? Szósty. O, iron ore. Nice, nice, żelazo. A, jestem dzisiaj taki przymulony z lekka jestem. Nie wiem czemu, nie wiem. Dobra, mamy już dziewięć.
Bo jak to będzie to, to rozkminiliśmy system i, i tu będziemy mogli, wiecie, kopać to, kopać to, kopać i później z tego robić ten i sprzedawać z zyskiem, wiecie, i to będzie takie... O, opłacalne, no, to Adam Porkchopka, także to sobie mamy jakiś węgiel, o, mamy jedenaście węgla, także to wszystko usmażymy tam, także idziemy szybko na targ i to robimy i teleportujemy się do Icy Village, zamarzniętej ziemi, tak jest. Dobrze, dobrze. Hmm, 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 dobra, e, piecyki były tu, z tego co pamiętam. A tu co to jest w ogóle? Blacksmith. Uuu, blacksmith. Ooh. It's interesting, interesting. Interesting. Cobalt ore, dime, plot, mysterious, mysterious oak. Wow, mysterious ore. Zobaczymy, czy zadziała to. Nie. Nie zadziałało. Czyli, ale jak? Czekajcie, a czekajcie. Bo może jest tak, że potrzeba tak, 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 bo się go robiło tak. Nie. Hmm. A może... Nie. Hmm. A może... Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Nie. Hmm. Bo wiem, że do czego potrzeba sztabkę, ale... A może to trzeba przetopić? O, to trzeba przetopić, widzicie? Czy trzeba przetopić, czy będziemy mieli na raz... O, czy będziemy mieli na parę tych... O, jest, Cobalt Ingot. O, nice, czekajcie. To rozłożę, żeby było szybciej, na dwa piecyki. Wiecie, będzie, zawsze będzie te parę sekund szybciej. Czyli roz... Aj, oj, sorry, sorry, nie chciałem, nie chciałem. Wy, wy, wybaczysz mi, nie... O kurde, bije go to mocno. O nie, oni się nie spalą, oni są... Oni, wiecie, są tacy nie, niezniszczalni, są lekko. Są tacy lekko niezniszczalni i, i jemu nic nie będzie. A ty, co masz do sprzedania? Netherwart, uuu. Health potion, uuu, nice, nice, nice. No przestań, że się palić już, dobra. Tu już prawie, to mo może mogę zabrać. To też mogę zabrać. Tu ostatni, to węgiel też mogę za zabrać. I, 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 i dobra, i w sumie tak, y, tylko najpierw zobaczmy, czy to działa. Czy tak, jego się, tak, tak, tak. O, Cobalt Boots, a jak dam... Yeah! Cobalt Hammer, yeah. Czyli, o, i możemy strzelać, czyli...
O, mechanik menszybl. O, nice! Czy to jest chyba handel? Wiecie, handel wytworzonymi przez y, siebie towarami. O, nice! No to to jest, to mi się podoba. To jest fajne, dobra, i to też możemy sprzedać. No, czyli, czyli rozkminiliśmy systema. Czyli w sumie... What? Saving chunks? What? What? Nie wiem, co się dzieje. Pewnie jakiś crash, także widzimy się po krótkiej przerwie. No, już jestem z powrotem, coś się skraszowało. O, cyk i to cyk, możemy to sprzedać, dobra. I już mamy monetek wystarczająco, także teleportujemy się do Snowville. Teleport! Wow, ale fa- fajnie to wygląda. Wow! Wow, ale to fajnie wygląda. O, nice, ale fajnie wygląda taka wioska. Czekajcie, kogo my tu? Burmi... O, tu ktoś jest. Będzie burmistrz? Major, tak. Major Goofy, siema Goofy. Welcome, witamy w małej wiosce. Yy, ty, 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 dobra. Yy, szukam lodowego kwiatu, pomożesz mi go znaleźć. Oczywiście mamy ostatni lodowy kwiat, jednak nic za darmo. Naszą wioskę nawiedzają duchy, czy coś takiego? Nie wiem, coś takiego. Yy, aha, czy mamy z jakimiś duchami walczyć? Go and kill the last soul. O, to jest to! Last soul. O, tu jest kolejny last soul. Thank you. Tu jest kolejny last soul. Zagubiona dusza. Thank you. Tylko trzy? Eee, to prościzna. To było proste. Uh, thank you for helping. Po her is promise icy flower. Uh, dungeon or local is the ice dungeon and open with the ice flower. Ice dungeon? Icy dun Ice dungeon, czyli to gdzieś jakiś lodowy, lodowy dungeon. No. Lodowy dungeon. Coś czuję, że to... What the? What? Armor... Kto to, kto, kto to jest? Kto to jest? Ice zombie! Kill ice zombie. Czekajcie, to wygląda ciekawie. Jakieś... Eh, nie, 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 nic nie ma ciekawego. Nic nie ma ciekawego. Wow! Zapomniałem. Nie, tam wyżej nie. Nie, to tylko tu. Nie ma, nie ma nic. O, tam coś takiego jak dungeon wygląda. Hmm. Lodowy dungeon. Oj, coś wietrze kłopoty, wietrze kłopoty, naprawdę.
Wietrze kłopoty. A tutaj co jest? Co, co, co to jest? Co tu jest? Uh, as you come closer, the enters the ice floor start glowing, the ice melting and it open. Coś się otworzyło. A, spadamy! Co to? <gasps> Wow! Ale to wygląda! Wish the wisp! Go for me, wish the wisp! A, a, kill you! What the fuck, ale on mnie z mocy. siedemnasty... siedemnasty level. Wow, wow, to jest mocne. To było straszne. Dobra, ale na tym już zakończymy nasze spotkanie z Legend of the Notch. Tak jest, to już lodowy dungeon zostawimy sobie na kolejny raz, tak jest. Także, no jeśli wam się oczywiście podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo mnie to naprawdę bardzo motywuje do dalszej pracy i ogólnie dla mnie to jest też takie bardzo, naprawdę bardzo mnie to motywuje. I jeśli chcecie oczywiście więcej odcinków z tej serii, to oczywiście nie zapomnijcie o komentarzach, o łapkach w górę i tak dalej i tak dalej. No wie, wiecie o co chodzi, znacie to, dobra. Także yy, żegnam się z wami ja, ojciec Mateo, także siemaneczko, czołem i cześć. Pa pa, hihi.